Cześć, nazywam się Cassandra, jesteśmy na Cannes Yachting Festival w tym pięknym miejscu na Lazurowym Wybrzeżu. Ja mieszkam w Nicei i chciałabym Was zaprosić na następny rok, żebyście przyjechali, bo to super impreza i jest naprawdę fajnie. Oglądajcie filmy z Jachting Motorowy. Pa!
Cassandra przewiduje, że kolejne targi będą jeszcze wspanialsze i przyciągną jeszcze więcej fanów jachtingu, a symboliczne sygnały dźwiękowe pieczętujące transakcje będą wszechobecne. Tak, tak, w Cannes każdy sprzedany jacht to efektowne naduszenie klaksonu. Czasami ciarki przechodzą przez skórę, tyle tego hałasu. To oczywiście trochę żart, ale nie ma lepszego miejsca w Europie na zapoznanie się z poważną ofertą jachtową i sprawdzenie jednostek podczas prób morskich. Ten przywilej zarezerwowany jest dla przyszłych armatorów, czyli dla większości odwiedzających, którzy kupili bilet wstępu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na stoisku Galeona, gdzie wystawiamy e, sześć e, dużych jednostek. Piękna pogoda, piękny port, e, dużo zwiedzających gości powoduje, że te targi są jednym z największych na świecie. Dziękujemy i zapraszamy.
Obecnie jesteśmy na stoisku firmy Arkadia, którą reprezentujemy i stoję na jachcie Arkadia Sherpa sześćdziesiąt, która już pływa pod polską banderą. Chciałbym podziękować za liczne odwiedzenie naszego stoiska. Zapraszam na przyszły rok.
Statystyki tegorocznej imprezy są imponujące. Swoją ofertę prezentowało sześciuset wystawców. Do tej okrągłej liczby trzeba dodać pięćdziesiąt cztery tysiące odwiedzających oraz sześćset pięćdziesiąt jednostek, w których tradycyjnie przewagę mają jachty i łodzie motorowe. I uwaga, najważniejsza kwestia, na wodzie czarowało nas aż pięćset czterdzieści pięć jednostek pływających.
Drodzy Państwo, targi w Cannes pomalutku dobiegają końca. Jak widać, pogoda wspaniała, dopisuje codziennie piękne niebieskie niebo, słońce, wspaniałe, cudowne jachty, takie jak te, no te są najpiękniejsze, Perła oczywiście. Chciałem wszystkim podziękować serdecznie za odwiedzanie naszego stoiska, za oglądanie naszych cudownych jachtów Pearl i za podpisane kontrakty.
Do Port Vieux, czyli starego portu w Cannes, gdzie znajduje się część wystawy żaglowej, docieramy tak zwanym shuttlem. To okazja, by przez kilka minut zrelaksować się i pobujać na falach. Dzieci są przeszczęśliwe, choć to oczywiście atrakcja dla jednych, a dla drugich kwestia praktyczna związana ze sprawnym przemieszczaniem się między wystawami. Usługa ta jest w cenie biletu. Można również iść dreptakiem, ale zajmie to więcej czasu, więc jeżeli ktoś tego czasu ma mniej lub nie chce spacerować w skwarze, to shuttle jest najlepszym rozwiązaniem.
Dziękujemy Państwu za wspólny tydzień w Cannes, gdzie mieliśmy okazję zaprezentować między innymi najnowszy, pierwszy na świecie autonomiczny elektryczny katamaran Fountaine Pajot. Dodatkowo wzbogaciliśmy naszą ofertę o kolejną jednostkę ze stoczni Dufour, Dufoura trzydzieści siedem. Reszta to dobrze znane Państwu modele, świetnie sprzedające się. Zapraszamy na nasze strony, zapraszamy do testowania naszych jednostek. Do zobaczenia w Polsce.
Na tegorocznych targach w Cannes stocznia Bali prezentuje cztery modele katamaranów. Najmniejszy Bali cztery dwa, następnie Bali cztery cztery, Bali cztery sześć i największy z modeli Bali pięć cztery. Bali cztery cztery jest, można powiedzieć, najmłodszym modelem, który został zbudowany rok temu i jest całkowicie nowa, nowy kadłub, nowa konstrukcja i nowe rozwiązania. I co jest ciekawe, z salonu jest przejście drzwiami na zewnątrz do dziobowego kokpitu. Największym bestsellerem na pewno jest Bali pięć cztery, ponieważ jest największy, ma możliwość skonfigurowania aż sześciu kabin z sześcioma łazienkami plus dwie kabiny skiperskie. Stocznia Bali Catamarans planuje obecnie nowy model katamarana o nazwie Cat Smart. Będzie o długości trzydziestu ośmiu stóp w wersji dwu-, trzy- i czterokabinowej. Jest to jak gdyby wejście na rynek według mnie, który zastąpi mniejsze jachty jednokadłubowe w wersji trzykabinowej.
W piątki targi zaczynają się wcześnie i kończą późno. Zresztą każdego dnia można swój pobyt wydłużyć, bo stocznie są nad wyraz gościnne i imprezy na stoiskach nie ograniczają się tylko do oficjalnego dnia imprezowania. Są to przeważnie open bary z wyszynkiem, poczęstunkiem. Warto, warto na pewno skorzystać z zaproszeń i mm, odwiedzić stocznie też tego właśnie dnia. Do tego oczywiście pełna infrastruktura, bary, wyszynki, toalety, wszystko to, co powinno być na profesjonalnie zorganizowanych targach na wodzie. No i oczywiście atrakcje w postaci, postaci pływania i testów prób morskich. Do zobaczenia za rok.